Kiedyś to ci były wesolutkie czasy, mleka, miodu opór nie zbrakło kiełbasy.
Świniaki nam rosły, miło było patrzeć, kto by tam się martwił o pyry czy pasze.
Dumna gospodyni dzieciaki chowała, tłuściutki obiadek dla nich gotowała.
Kto by tam pomyślał, że będzie przemiana i zamiast masełka
W modzie będzie rama! Gdzie się podziały te
Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na serii Stara Polska Gospodarka z Bratem. Jest to odcinek dziewiąty. Czekamy na przyjazd nowych maszyn, bo jak widać na naszym koncie jest osiemdziesiąt sześć tysięcy, a było dwieście dwadzieścia dokładnie, więc zamówiliśmy nowe maszynki. Tutaj nic się nie zmieniło, było jak było. Yy, ogólnie zaczęliśmy akcję ziemniaki, no i trzeba ją potem później dokończyć. Łąka jak łąka nieskoszona. Yy, ogólnie tak, będzie na sprzedaż ten kultywator, siewnik, yy, co tam będzie jeszcze? Tutaj nic. Yy, pługi będą dwa, nie, jeden będzie do sprzedania, jeden trzeba mieć. To tyle będzie na sprzedaż. Wracamy po tak długiej przerwie i wielkie dzięki.
Jak sobota to tylko do litra, do litra.
On coś pił. Wielkie dzięki za sto subskrypcji w ogóle na moim kanale. Nie wiem, jak wam to się udało wbić, ale to jest coś pięknego. Jak Śmirek tam stoi. Już fot mi się zepsuł. Idziemy do Mirka.
Jak sobota to tylko do litra, do litra.
Przyczepa ci spadła.
Bo promocje tam, parking. Co ty gadasz? No bo chłopie, te, s- bo te burty nie były, te deski rozłożone były i one mi uderzyły o ten samochód.
Dobra, ja stąd idę.
To,
Na razie popraw, ja sobie sześćdziesiątkę przyszykuję.
to zrób to cięcie, wie. Promocje tam.
Dobra, wracamy. Jak widać, już Miru się uporał. Jak widzicie, jest to nowa przyczepa Sigma. Chyba bodajże dziesięć czy jedenaście ton, nie pamiętam dokładnie. sześćdziesiątka już się grzeje. Ona ogólnie z tym nie będzie jeździć. Halo. Biegi mi się psują. Gdzie on tam pojechał?
Co on tam robi? Ej, pani!
O, witam, to do pana miałem przyjechać?
Tak. Panie, cofaj się.
Bo ja tu piszę es em es-a, dobra już. To ja tu wykręcę.
Dobra, dobra. O, jeszcze rzepaczek mamy do wykoszenia. Zapomniałem w ogóle o nim. Co on tam robi? O, dobrze, że nie pokoszony. Dobry kierowca. O, ładnie ten rzepak wygląda w tym sezonie.
Miałem dziesięć lat, jak spadłem z bujaczki i dostałem jebanej straczki.
Coś mu się dzieje, nie wiem co.
Pytam.
Witam, witam.
Pan nie weźmie tym, tym ruplem. O.
Eee, to nie taki rupel.
Co? <laughs> Aż podskakuje, panie, tak ucieszony. Dawaj, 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 jeszcze. E! Nie mogę, panie, nie umiem.
Podepnij. Jak?
Nie umiem. <laughs>
A bo to przyczepy przecież podnosiłeś. O.
Dobra. I pan potem mi zapłaci, że jeszcze jest ten jeden kurs będzie, nie?
Te, jak jeszcze tamten przywieziesz.
I podpiszemy wtedy papiery.
Dokładnie. Dobra, aby tylko nie ładnie zjechać. Za ile pan będzie mniej więcej?
Za pięć minut, bo tu jest blisko siedziba, bo...
Dobra, poczekam.
Dobra, do widzenia.
Do widzenia. Ładna ta przyczepka nowa. U nie, już nie nowa. Po nowej przyczepie. Będzie ciężko się tu mieścić z nią. <laughs> Coś czuję.
Para, pa, para, pa.
Ciekawe, gdzie jest młody, bo auto stoi. Pewnie znów zapalowo. Jak to młody. Auto stoi, nic nie ruszone. Na razie ją postawimy na łące. Ogólnie jest nowy plan na oborę, żeby ją postawić tutaj gdzieś w tym miejscu na łące oraz na halę, na maszynę. Tu będzie ogólnie wtedy plac normalny, a nie łąka. Łąka wtedy będzie przeniesiona całkowicie. Ale to myślę, że do tego jeszcze kawałek czasu. Nie wiem, mówił, że pięć minut. To jeszcze zobaczymy, jak długo mu to zajdzie. Możemy w sumie jechać kości. Na razie zobaczymy.
Halo, halo, słychać mnie na Sybii?
Halo, słychać?
Jaki tu spokój, na, na, na.
On coś pił.
Halo, słychać mnie na sypie, za minutę będę. Halo, halo.
Słychać, słychać.
O. Panie, bo ja po weselu dopiero. Godzinę temu co z wesela wróciłem.
I pan kieruje?
Po wczoraj. Nie, ja nie piłem wczoraj. No dzisiaj nic nie piłem, wczoraj tam.
A ja nie wiem, jak te maszyny przetrwają. W rzepaku możemy trochę poświrować.
Halo, panie, trzy, kur trzy kursy będziemy musieli zrobić.
Jak trzy?
No nie mieści się to.
To zrobimy trzy. Ach, ten kierowca, Hachmynt jeden. Mam nadzieję, że przynajmniej maszyny w całości dowiezie, a nie.
Nie, w połowie, bo ja już diaksem tneję.
Oho. To do firmy będzie poskarżone zaraz jeszcze.
Chłopaczki dobrze robią. Łapie, te Volvo to jest moc potęga.
Ciekawe, czy nie kradzione.
No, jak ukradniesz, to będzie kradzione.
A chce pan oddać?
Zamknij oczy, śnij.
Buraczki ktoś ma tutaj.
Panie, fajna muza leci w radiu. S K. Oczy śnij. Panie, już jestem.
Ja na polu zaraz przyjdę.
No łem.
Kurde, szybko jakoś przyjechał. Dobra. Rzepak się jakoś tak przechachmęcimy. O, ty... Ty, dobra, mam pytanie. Po co ja mam ci to podpiąć?
No nie wiem.
Jest. Nie gadaj, że jeszcze do sąsiada pociągnik będę musiał lecieć.
Panie, na spokojnie. Odczepimy siewnik i trzydziestka da radę.
Sześćdziesiątka.
Trzy, siątka, sześćdziesiątka da radę.
Ja mam nadzieję, bo ja nie wiem, czy on tego pazurka podniesie. Ty, klapy na mnie lecą.
<laughs> Czeka pan.
Kurde.
Pił pan coś. Nie tylko ja widzę. E, pas.
Czasami ma zmieniony głos, a czasami normalny.
Bo zależy jak mówię.
Słyszę.
<laughs> Bo chrypę mam, wie pan?
Dobra, czekaj, odepnij. O kur... Nic nie było.
Właśnie o tym mówiłem.
E, podniósł.
Nie, bo to tona waży. Z siewnikiem dwie tony. Jak jest pełny siewnik, nie?
Dobra, na razie na poboczu podpinam to i sobie później to... Panie!
Ła, panie, mnie tu pan przyjeżdża.
Ty, ale z pługiem to ty chyba będziesz musiał wracać. <laughs>
No wrócę, wrócę.
Dopiero ściągnikiem wrócić.
Czeka pan. Mogę fotę sobie na pamiątkę robić, bo ja mam Facebook taki.
Rób.
Pan sto... Bo ja mam tu Facebook, wie pan jaki? Kanał na YouTubie w ogóle. E, trak...
Co?
E, czekaj, jak to było? Transport T V, o. Ja tam nagrywam, jak transportuję nowe nabytki dla ludzi. Dziękować bardzo.
Proszę sobie też miniaturkę akurat zrobiłem. Gdzie do tyłu, do przodu.
Dziękować, do widzenia. Jutro przyjedziemy.
Dziękować. Pani, jak najszybciej to ma być.
Nie, jutro, bo pan nam zamawiał dwa dosta-, dwie dostawy na razie.
Trzy. Jak się nie zmieści.
Dwie. Na umowie jest dwie.
Ale by tutaj się przydała. Albo wiata kolejna, bo jest jednak mało tego miejsca. Co jak co. Będzie trzeba coś wybudować. Ale chyba co pierwsze to oborę postawimy. Powietrze ma to pięćdziesiąt
Lata, choć minęły już dwa lata. Panie, ale hity lecą w tym radiu.
O, piątkę przestawiłem. Sześćdziesiątka by z tym pazurkiem dała radę.
No, panie. Jeszcze ja.
Sześćdziesiątce nie, nie mam sobie rady jak coś. Ścinka była. Tam już robisz. Musimy przyczepę podprowadzić na pole. Na razie starą, bo gdzieś mój nowy traktor się podział, nie wiem gdzie kompletnie.
Chłopie. Już zaraz będziemy. Fotę tylko sobie robię.
Dobra.
Nie, z tymi shaderami, panie, to.
To jest luks, co nie? Muszę smaru kupić, bo zaciera się łożyska. Zacierają w sumie. Dobra. I jedymy. Ogólnie Q and A będzie gdzieś, myślę, że albo w którymś z odcinków zrobimy.
O! Za pięć lat.
No tak.
O, jedzie. Miał być nowy ciągnik najpierw, ale przyjechały jak widać. Coś kierowca się pomylił. Stawiamy płotu sąsiadów. Sorry, ale jestem totalnie niewgrany. Mieliśmy taką przerwę, że to jest masakra. Hmm. Eee, hamuluj! Dziadu! Od razu już tam nawraca jak zawsze. Jakby nie mógł tutaj zawrócić. No dobra, nie wnikam w tych kierowców w dzisiejszych czasach. Są jacyś inni. A leci. Tylko żeby się... O, tym.
Ale parking, panie.
Dobra, zabieramy ciebie case jak najszybciej. E, otwieraj mi to.
A, tysiąc pięćset złotych jeszcze. Za transport.
Widzi? Na, a na którą firmę to przelać?
tysiąc pięćset. A tą drugą. <laughs>
<laughs> Poszło.
Ale jeszcze papierki tutaj pod, pod, pod podpisania.
Czekaj, niech najpierw zjadę. O kur...
O kur... Sorry. Dodaj to. Proszę papierki, bo miałem ci dać. Czekaj.
Chodź, na obciążniku podpiszemy już. <laughs> Ale jak się ustawił.
O.
Dzięki.
Proszę. Podpisuję.
Tu, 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 tu. Świstek podpisany, proszę.
Dziękuję, do widzenia.
Ale za to to powinieneś mi oddać z dwa tysiaki.
O, dwa kopy. Ale zestaw.
Stary, jak miota tym case'em.
Lota nim jak szatan.
Z kitu. W sumie postawię go z przodu, niech sąsiedzi widzą. Stoi, od razu wam zaprezentuję. Case Luxum. dziewięćdziesiąt siedem koni bodajże. No, sporo kosztował. Ale myślę, że się opłaciło. Łuka Gromasza, trzy skibowy. To w sumie przyczepy już wiecie. Nie wiem, zestaw prawo-siewny. Yy... No nie wiem, jakie firmy to jest, ale czego w sumie. Siewnik Rabę. Przejdziemy się od razu na pole z ziemniakami, zobaczycie, co tam się dzieje. Żeby jakiś dureń mnie nie potrącił.
Halo?
Ej, panie, wywaliło mnie.
Mirka wywaliło. Tutaj P G R nam kopie pole ziemniaków, bo jakbyśmy mieli to kopać Anną, to to, to by, nie wiem, ile zajęło. No i oczywiście od sąsiada zatorek pożyczony, bo swojego nie miałem. A teraz będzie mój jeździł z dwoma. To przyjdzie, bo gdzieś mają przerwę chyba w tym momencie.
Panie, prze, prze, przebierałem się i mnie wywaliło.
What the fuck?
Bo jestem młodym teraz i przebierałem się na robocze ciuchy, bo byłem w domu już jak coś.
No. A czemu cię wywaliło?
No bo weszłem, wyszłem na pulpit, wiesz, wyłączyć ten.
A. Ty, tutaj przydałby się w sumie drugi kombajn też. Ale jak na razie ten daje radę.
Ja bym w ogóle ten kombajn sprzedał, chłopie. Teraz takie pola duże.
Ty. Może Heniek by miał na sprzedaż tego bizona?
Ja bym nie, nie brał od niego.
Tam kogut się pali cały czas, nie wiem czy widziałeś.
Czym?
Bizonie.
A wiem, bo ja nie chcę włączyłem.
Stary, on się pali, pali. Rozbudka jeszcze się nie wypaliła, to jest szok.
Nie, ona chłopie całodobowo. A widziałeś, co zmieniłem sobie?
Co?
No nazwę w końcu. Wczoraj Łuki mi powiedział, zmień sobie nazwę od razu.
No wiedziałem. Aż dziwne, że zmieniłeś. E, czekaj, weź sprawdź, czy mamy gdzieś na przykład do zaorania albo coś. Tak szczerze chyba nie mamy nic w tej chwili.
Nie. Nie właśnie.
Ty, a
No po rzepaku jedynie.
sto osiemnaście?
A witam widzowie. A co to za ciągnik?
A? Widziałeś, dotacja przyszła.
O. Za moje pieniądze.
Jakie twoje?
No ja, to dla mnie był młody rolnik.
Umawialiśmy się, że dostałeś B M K za to.
Nie, dobra. Dobra. To B M K, ja za swoje kupowałem B M K. Chyba że mi kupisz jakąś.
Ale drugą.
A, dobra, to czekam, czekam. Kiedy będzie?
Myślę, że się ucieszysz.
Jutro?
Jak znajdę jakąś fajną.
A, to jeszcze nie znalazłeś. Dobra, co mam robić?
Zobacz, czy na sto osiemnaście jest coś za ten zrobione w ogóle. I na dziewiętnaście tak samo.
osiemdziesiąt trzy i sto osiemnaście jest pu-, pusto. dziewiętnaście jest... Chyba że mi się nie wczytują jeszcze, wiesz co.
osiemdziesiąt trzy jest ten.
A, to mi się mówi, że nie wczytały.
Czekaj, osiemdziesiąt trzy?
No, no ale...
Nie mam.
Jak nie mamy? Tam gdzie owiec był?
osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt trzy.
E, dziewiętnastka jest zbiór belek.
Skitu. To zbiór belek na ostatnim, na następnym odcinku zrobimy.
I oś-, osiemdziesiąt siedem to jest, y, orka tu była zrobiona i osiemnaście co było robione?
sto osiemnaście.
Też chyba orka. No już sto osiemnaście. Orka chyba też, nie?
A tam nie było obornik?
Obornik, można orkę to zrobić. Bo wymaga nawet.
No to czekaj, ile tam minut odcinka jest?
O, siedemnaście. Mało.
To nie wiem, to jak chcesz, to masz kogoś tutaj rzepaczek. Ja polecę sobie orkę zrobić.
No. Myślałem, że dostanę nowym nabytkiem się przejechać.
W odcinku dostaniesz.
No a ja po odcinku nie chcę.
W odcinku mamy tyle ogarniania, że live by stąd wyszedł.
No właśnie, dzisiaj do ciebie live wychodzi.
Co? Nagrywamy to odcinki live.
No, możemy montować odcinek, będzie się wrzuca i możesz live odpalić. W tym czasie.
Ale wiesz, jak to wrzucanie odcinka i live. Ech.
No, chłopie, tak ci nic nie dzieje.
Ty, ale przypominam, że ja mam praktyki na czternastą jutro.
No, ale ja mam ten...
Co?
Rano właśnie przy... Nie, w sumie?
Ja jutro sobie zmontuję to i wrzucę.
Ja muszę dzisiaj.
No, ja jutro mogę.
No, nawet mogę jutro rano, nie?
Dobra, bierzesz? Nie wiem, czy tam się chmucisz.
No dawaj.
No ale nowy nabyteczek.
Musimy ten dodać na alt jeden, wiesz? Te dziadostwo.
Jeden. A.
Wiesz, wyłączę te chudy. No i ile masz stopni na karcie?
Nie wiem, nawet nie chcę sprawdzać, bo mnie wycisz na Discordzie i nie będę wiedział, co nie.
Ja mam sześćdziesiąt sześć przy tych shaderach.
A. <laughs> Temu pewnie podobno i
Ale ale chłopie, teraz taka ciepła jest obudowa, to masakra. Aż się płoca, nie?
ale ten case to teraz można nim jeździć. Wygoda.
No. Ja myślę nad tą gospą, wiesz, którą.
Wiem, wiem.
Ja chyba to zrobię, wiesz? Dzisiaj na, na live to już będę ogarniał.
Ale na tej serii?
No. Bo nie mam serii innej, to wiesz.
No to wiesz, to możesz tutaj zawsze mieć.
No tak, dlatego mówię, zap na zapchać, nie?
Jo.
Dlatego dzisiaj na live to będę ogarniał. Od ciebie.
To i tak live, zanim ja tutaj wszystko poogarniam,
No.
to ty tam zdążysz na spokojnie.
Bo ty masz tą łąkę, nie?
Którą?
Tamtą. No tamto, tamto, wiesz, co była łąka, a teraz ją nie użytkujesz.
No chyba mam.
To do ciebie należy, to wiesz. To moż-, to możesz mi dać, wiesz, B M K i tą łąkę.
Wydaje mi się, że tak. Dam ci coś jeszcze.
O!
Będzie bardziej takie twoje, ale będę sobie, wiesz, bo jednak nie mam ładu. O kurde! I tego case'a nosi z tym pługiem. Stary.
Obciążnik za mały.
Właśnie wiem. Niestety nawigacji się tutaj jeszcze nie dorobiliśmy. No dobrze jest. Nie wiem ile orać. dwanaście na godzinę?
Zależy jaka, jak to krótka orka to dwanaście, no. Bo jak głęboka to dziesięć.
Średnio bym tak dziesięć bym jechał.
No. Ja już skosiłem.
Już? What the fuck?
No. No bo to taki clean został, wiesz, jak szybciej.
Ty, a na dwunastce jest skoszone, czy co jest? Nie pamiętam.
Dwunastka, czekaj, bo ja mam chudy włączone, bo ja gram bez chudów.
Zebrane jest.
Chłopie, tu tak dawno nie grałem, że nawet nie wiem, co tu się dzieje.
Bez kitu. A, jeszcze ziemniaki są.
Ja się cieszę, że te mody ogarnialiśmy.
Bez kitu. Ty, jak coś ziemniaki jeszcze są, to na live trzeba zostawić.
Pod odcinek sobie zostaw.
Ale tam już... Czy ja wiem? Powiedziałem, że to P G R robię.
Zamknij oczy, śpi.
Może sąsiad niech się nie obrazi, jak mu trochę podoramicy.
Ja mu orałem co rąk, chłopie. Ja mówię, czemu mnie ściernisko się nie niszczy, a patrzę, wyłączone jest.
Jak też mogę włączyć.
Ale na tych... Nie, już nie, bo skosiłem. A, ale ten rzepak fajnie wygląda na tych sh- shaderach od Jankusa.
No, ja mam jeszcze tekstury w tym przypadku zmienione.
No ja też mam tekstury zmienione, taty, co ty? I zajebiście to wygląda.
No. Stary. Demon...
Ja się nie dziwię, że ty grałeś na tych shaderach.
Demonetyzacja. <laughs> Trzeba według mnie.
Ja nie mogłem, dopiero dzisiaj to odgadłem, dlaczego nie mogłem grać na nich, nie?
Jo. Ale nie mrugają tak mi, już ci powiem ten reshade.
Mi, mi też nie. Właśnie jak podmieniliśmy tego reshade'a, to nie mrugałem mi. Tylko wiesz, jak są takie na przykład krawędzie, wiesz, jakie na przykład, to one tak, no wiesz, one tak mrygają.
No wiem, wiem.
No ale to zawsze, bo to już...
A linie energetyczne to już standard F S A jest, niestety. Co mnie ten zestaw wygląda, szczerze.
I w środku lata. O becie, jak wygląda w tych shaderach.
No. Pamiętasz tego moda, co mi pokazywałeś?
No właśnie wiem.
<laughs>
Ona właśnie mi się podoba.
No to już wiesz.
Ile minut odcinka chcesz?
A ile jest?
No dwadzieścia cztery.
To do dwudziestu siedmiu dociąg. Też powrót, wiesz.
Nawet możesz trzydzieści, bo to powrót.
Jo. A i na live miniaturkę się ogarnie od razu.
O. Ja miniaturkę mam, wszystko. Tylko aby wrzucić.
Cudnie ten zestaw wygląda, stary. Chodź sobie zobaczyć go na polu.
Ja właśnie jadę, jadę, właśnie jadę. A, przejechałem.
Ta beta idzie na, na sprzedaż, ona już tak tyle razy była łatana.
Ty, ale nowy, a dymi jak skur... AdBlue chyba mi nie dali.
No, AdBlue.
Nie ma.
AdBlue nie ma.
Ma. Ten,
Ta beta pójdzie na o, ten, na drift, nie?
ten bokiem już lata tą B M-ką. Stary, ale wiesz co ci powiem? Noś tego case'a.
Chyba że ty chcesz ode mnie, ode mnie go odkupić.
Zobaczymy jak to będzie.
Masz.
Noś tego case'a.
Czekaj, fotę zrobimy tako, co? Bo w tym samym kolorze. Ja tu zaparkuję. Czekaj, trochę w tył. Weź podjedź, co?
Ej, cudnie ten zestawnik wygląda.
Nie wchodź mi w kadr. Nie, dobrze ci podsnę tego case'a, co?
Kur... No. Szczerze, cudne jest.
Dzięki.
<laughs> Ja się nie dziwię, że ty opon nie masz z tyłu. Jak ty bokiem latasz ciągle.
Daj ci przejechać. Ona ma nawigację już, nie? Grano.
Nie ma.
Jak chcesz. Ma ten case w realu. To jak chcesz, to możesz używać.
No a ja, a ja nie mam założonej.
Nie, on ma, on ma w realu pod dachem tutaj.
To możliwe. To nie wiem. Ja zawsze wiesz.
Ej, nie mogę. Nie mogę wejść.
Czekaj. Naprawię to. Nie masz. Wszystko masz.
Fajny farming.
Gdzie ty?
No, potepam się po maszynach. Wiesz, jak to farming.
O.
O.
To się B M S-ku przejedziemy. O kurwa!
<laughs> Panie.
Nie przewidziałem tego.
Jak nie umiesz jeździć, to nie jeździ. Widać, że było za dużo na ciebie.
Ja wracam na chatę. Ty tutaj oraj.
Dobra. Pod, pod live'a mo-, można zostawić serkę. Już dwadzieścia osiem minut zaraz będzie.
No. Ale jeszcze po rzepaku orka, po ziemniakach.
Akurat dojedziesz.
O kur... Wypadek jak coś.
No i betę mi musisz odkupić.
Ja tu najszybszy we wsi. O kurwa, kolejny. Dobra, zobaczysz co z tą B M-ką się stało. Mnie tu nie było. Dobra, to nie wiem, kończymy?
A. I podziękuj widzom, że sto subów ci dobili. Chyba że dziękowałem.
To już na początku filmu mówiłem. To jak skosiłeś to pole?
To sorry. No, całe.
Nie jest cały skoszony.
Jak nie całe? U mnie jest całe.
Środek cały został stary.
Ej. Jak ja te, kos... Chyba, że ci...
No chodź se zobacz.
Co? Zrób mi fotę, ja ci zrobię. Masz. Nie ma.
Dobra, to nie wiem.
U mnie nie ma.
Myślę, że w tym odcinku by było na tyle.
To przecież ja ci sypałem, masz pełną przyczepę, pa. Zobacz se.
Nie mam pełnej.
U mnie jest pełna.
Aha. Dobra, nie wiem, kończymy, zaraz to rozstrzygniemy. Dobra, także co? Nara.
Na